Przyda nam się zwycięstwo, bo jesteśmy w trudnej sytuacji. Przegraliśmy ostatnie trzy mecze i może w Lubinie już ta gra lepiej troszkę wyglądała i niezasłużenie przegraliśmy, bo przeciwnik nie prezentował się na tyle dobrze, żeby wygrać, tylko po naszych dwóch błędach zdobyli dwie bramki. No i to jest dobry moment przed meczem piątkowym z Lechem Poznań, żeby, żeby się przełamać, aczkolwiek na pewno nie będzie tutaj łatwo, bo Pogoń na pewno postawi trudne warunki tutaj na, na własnym stadionie.
Brawo Komor, brawo, o to chodzi, graj Iwica, widziałem, graj, graj!
Utrzymajmy cierpliwie piłkę, gram do wolnego, przeciwnik musi biegać, a my utrzymujemy piłkę. Skupcie się na tym, panowie. Skupmy się na tym, bo jest za dużo prostych błędów tutaj. Jedziemy.
Na pewno dla kibiców to jest święto, bo nie dane jest im grać na co dzień w Ekstraklasie, tylko jedyna taka szansa jak na razie to jest spotkanie się w pucharze. No i ten dzień właśnie jutro nadejdzie i tutaj w Szczecinie na pewno to jest wielkie wydarzenie, wszędzie się o tym mówi i dla Legii też to jest wielkie wydarzenie, bo kibice zawsze podkreślają, że Legia i Pogoń to, to są jak, jak, jak bracia, można powiedzieć, także no, zapowiada się fajny mecz na boisku, no i mam nadzieję na, na trybunach.